No, proszę Państwa, jest, że tak powiem, wciąż tyle do omówienia i ewentualnie wyjaśniania znanych już kwestii, że, że nie należałoby od komputera w ogóle wstawać. Natomiast no chociażby ta sprawa tego naszego stadionu narodowego, czy jak oni to tam nazywają, no to już ten dziesięciolecia poprzedni był wielofunkcyjny, bo przecież, proszę Państwa, jako piłkarski, gdyby to określać, no przecież tam przegraliśmy z Niemcami, więc się nie ma <laughs> znowu tak co emocjonować, że, że, że stworzyli tylko to dla piłki i nazwali imienia Górskiego, bo jeżeli już nazewnictwo powinno być, no to raczej mnie się wydaje, że to powinien być imienia sportu P R L, czy sukcesów, czy coś w tym sensie, lub sukcesów w ogóle sportowych, polskich jakichś sukcesów sportowych, czy coś w tym sensie, czy imienia sportu, czy coś, nie wiem. Ja tam na przykład maratony kończyłem, pamiętam. Były tam przecież i dożynki rozgrywane, więc różne memoriały lekkoatletyczne. Kiedyś, zdaje się, Młociarz tu pobił rekord nawet chyba Polski, rekord Europy czy świata i tak dalej, więc yy, to można by było jakoś mądrzej yy, zrobić. Natomiast, proszę Państwa, <clears throat> jeśli już coś projektować, to właśnie wielofunkcyjne i tu powinny być i sporty zimowe, i rekreacja wszelkiego typu. Nie wiem, czy koniecznie baseny na przykład, ale rolki, nartorolki, jakieś yy, yy, dla, do ćwiczenia dla, dla młodzieży yy, wszelkiego rodzaju rekreacyjne, zimowe, yy, hale sportowe i tak dalej, i tak dalej. A tu zrobiono jak najgorzej i jak najdrożej. W takim y, maleńkim Lahti, ja y, tam byłem ponad dwadzieścia lat temu, tam gdzie ten Uszek y, zdobył to złoto w siedemdziesiątym ósmym roku, to proszę Państwa, na zeskoku tej skoczni <clears throat> narciarskiej, bo tam też również do skoków jest y, y, jak gdyby y, miejsce. Latem to jest rozsuwane i tam jest basen normalnie, gdzie latem się używa. Obok jest potężna hala sportowa do różnych sportów i zimowych, i letnich, i, i cały kompleks tam jest, i basen, i niedaleko jest również stadion i tak dalej, i tak dalej. Tam ile? Kilkanaście tysięcy ludzi mieszka, mieszka w Lahti. Więc proszę Państwa, się myśli i w, te, i w związku z tym to jest yy, ośrodek sportów całorocznych.
A ja nawet tutaj w Sosnowcu taki miałem przykład, że właśnie Górka Środul-, Środulska mogłaby być dużo lepiej zagospodarowana, całoroczna, i ona też praktycznie nie funkcjonuje w ogóle, nawet zimą, gdzie, gdzie ma być taka zjeżdżalnia narciarska. Ale nawet i istniejący basen Mosiru nie jest czynny, bo oni się kłócą. I proszę Państwa, no to jest w całej Polsce, czyli taka zagłada, zagłada na całą Polskę zagłada. Jak przyszła ta żydowszczyzna w osiemdziesiątym dziewiątym roku totalnie opanowała, no to ja tutaj zacytowałem jednego z ich wilczków właśnie z piosenki, z tych podburzycieli, którzy nas namówili na likwidację państwa polskiego. Na szczęście Bozia go ukarała i dostał raka gardła i zszedł z tego świata właśnie. <clears throat> Bo ja też do ministrów sportu wielokrotnie pisałem, żeby, że chcąc odtworzyć sukcesy piłki nożnej, to trzeba, tak jak za P R L-u, po prostu wrócić do turnieju dzikich drużyn i wprost zmuszać młodzież do uprawiania sportów. Za darmo, a nie elit. Że ktoś tam wykupi jakiś stadion i zrobi z tego tam parę kortów tenisowych i bo córkę chce zrobić mistrzynią świata. Jakieś cudaki, golfy, jakieś inne dla idiotów, no, sporty. Więc proszę Państwa, dlatego ja y, z takim naciskiem ciągle podkre- y, tutaj podkreślam o tych gromadach, o tych klubach, o tym, żeby wygospodarować jakieś pomieszczenie. Po dwie, trzy osoby nie możesz, no to ja nie wiem, no sam w domu, no to możesz coś tam ćwiczyć, ale już w trzech, czterech. Jeżeli chcesz zrobić rewolucję w Polsce, to najpierw masz się gdzieś spotkać, żebyś się spotkał, żebyś miał punkt, że gdzieś się spotykamy, rozmawiamy, gramy w szachy czy w ping-ponga, jakiś stół ping-pongowy. Od tego zacząć, żeby była możliwość spotkania się i poznania. Bo my na siebie jak na wilki patrzymy, nawet sąsiedzi, co mieszkają drzwi w drzwi po czterdzieści lat. A później tą siłę jak zbudujesz, bo będziesz wiedział, że ten drugi człowiek ma wartości, nawet nielubiany, piegowaty, łysy, yy, gruby czy, czy jakiś tam. Zacznij wymieniać poglądy. Więcej rozmawiać, bo ja wiem, że teraz się więcej rozmawia, bo ja, ja, ja się spotykam, ale ja też pewnych rzeczy jeszcze nie odkrywam, bo rozdziawiają gęby, jak ja zaczynam mówić, jak to powinno wszystko wyglądać. Dlatego po-, y, w-, następne to jest ta wiedza. No jeżeli wiesz, że czegoś nie wiesz, wiesz, gdzie się skierować, zaczniesz czytać, zaczniesz analizować i dopiero do czegoś dojdziesz. My mamy niby prostą rzecz, ale ona jest tak trudna do zrozumienia. No proszę Państwa, jeśli my wierzymy w te pierdoły, bzdury, y, y, zawarte w Biblii i mamy akt oskarżenia Biblii, ja go kierowałem do y, y, wielu instytucji i on, ona jest olewana, a ja nie mam na przykład towarzystwa y, poparcia y, likwidacji Biblii na przykład i Kościoła w Polsce.
No w którym miejscu jesteśmy? To co, nie ma tu w ogóle inteligencji? Wszyscy się chowają? Ja wiem, że nie można liczyć, a szczególnie na ludzi takich wyszczekanych, jak na przykład prawnicy i ekonomiści tak zwani, czy coś takiego, bo to są łachudry tylko, tak jak ci komornicy, którzy tylko chcą zeżreć, zniszczyć, zadławić, czy sędziowie, czy adwokatura cała. Przecież są sprawy, które by można wy-, wywalczać. Żaden się nie, nie wychyli. Nie, nie to, że nie wychyli, w ogóle nie zacznie na ten temat dyskutować, tylko będzie to chował pod, pod sitwę i tylko koteria, nepotyzm i tak dalej. No to jak, no to proszę Państwa, no, no istnieją takie enklawy ciemnoty i, i Polska to tysiąc lat tak istnieje, poza tym przełomem tym czterdziestopięciolecia. Gdyby, gdybyśmy tylko w to uwierzyli, to no ja mówię, bylibyśmy na poziomie Szwajcarii. Takich prostych rzeczy się nie rozumie, że na przykład pewne rzeczy w, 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 trzeba opłacać, nawet jeżeli one nie są, one tylko na jakiś odcinek czasu służą. No proszę Państwa, łopatę do, do, do odśnieżania przechowujesz i, i konserwujesz, czy jakiś spychacz śnieżny. A on może się nie przydać nawet przez pięć lat. A, a jego trzymasz, nie likwidujesz. A człowiek, jak tylko on ci obniża się jego sprawność, to natychmiast wyrzucasz? No pomyśl, żeż człowieku. A tam, tam to wydałeś pieniądze, bo przecież ten spychacz ileś kosztuje. Taką my mamy ekonomię i to uważamy i sami sobie przeczymy, bo jeśli chcesz do normalności, żeby pa-, pa-, państwo funkcjonowało, a nic nie rozumiesz poza tym gówienkiem nadrukowanym na papierze, że to jest tam dwieście złotych czy, czy pięć milionów na koncie, że jest, a tego w ogóle nie ma, to tej bzdurze wierzysz, a, a, a człowieka, którego tu masz, którego są potrzeby, nie uznajesz? Nie da się skodyfikować wszystkiego pieniądzem. Życie się temu umyka, tak samo jak nauczyciela biologii w podstawówce, no nie zmusisz, żeby on odkrył no, nową roślinę jakąś, czy coś takiego. Wystarczy, że on nauczy tego, co wie. No. Bo tą wiedzę ogólną trzeba mieć. I ta niby szkoła yy, uczy. A, a, a nieprawda, że szkoły prywatne coś lepiej. Oni tylko więcej pieniędzy i żeby przemycić. I do przodu, i do przodu. I cię ogłupić. Bo siłą narodową, czy, czy danego jakiegoś tam, załóżmy, terytorium, regionu, czy coś takiego, to się mierzy w silnym przemyśle, a nie wyniszczaniem własnych zakładów i wprowadzaniem tutaj chińszczyzny bez, bez sła.
No bo i dlatego ja, ja tutaj tak troszeczkę może zbyt pociągam, bo mówię, że dlatego stalinizm i P R L to stał o niebo wyżej od tego, co jest teraz. Oczywiście tam były pewne bezruchy, ale one były, chroniły rynek wewnętrzny. Były zakłady, produkowaliśmy własne buty, co się wydaje niemożliwe na przykład. Czy samochód, jaki by on nie był. Oczywiście to wszystko szło bardzo wolno, bo przecież myśmy tego Ursusa tam zaczęli zaraz po wyzwoleniu, znaczy po, po, po odzyskaniu niepodległości yy, konstruować, później powoli, powoli, a później jak już przyszła niby ta wolność, no to, to przepraszam za wyrażenie, zajebaliśmy yy, swoją gospodarkę. W imię, nie wiem, irracjonalnego jakiegoś idioty Geremka, czy jakiegoś tam innego przygłupa yy, z zachodu, bo oni wiedzą lepiej, a oni gówno wiedzą lepiej. Ja się absolutnie żadnego z nich nie boję i oni tak ci albo tymi szczepionkami, albo czymś tak ci, tak cię po prostu straszą, bo oni na strachu tylko jadą. Także proszę Państwa, ta swoboda, moving, to jest nie wszystko. Ja y, sam widziałem na przejściu w Edirne, co się dzieje, kiedy upadał ten tak zwany komunizm i, i nagle się niektórym przypomniało, na przykład w Bułgarii, niektórym, no, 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 tam chyba z milion ludzi wyemigrowało do Turcji, pochodzenia oczywiście tureckiego, no bo yy, wiadomo, jak historia przebiegała yy, w Bułgarii i, i, i gdzie się stała rzecz <laughs> nadzwyczajna. Otóż, przepraszam, że tak powiem, naród pastuchów i niewykształconych yy, yy, nie został zislamizowany, tylko odwrotnie. Najeźdźca muzułmański przejął religię narodu okupowanego. No, to, to ewenement, proszę Państwa, bo przeważnie i, i, i islam sobie potrafi przekształcać narody. Natomiast później, kiedy oni odzyskali tą świadomość i próbowali wracać, właśnie ja widziałem, proszę Państwa, na przejściu Edirne jakieś ponad cztery kilometry ciągnące się po obu bokach, znaczy obu, no jak okiem sięgnąć, można powiedzieć, te pierzyny na tych wózkach, ta biedota bułgarska, ale wcześniej jak gdyby pochodzenia tureckiego, próbowała wrócić do Turcji, żeby ten raj utracony uzyskać, wrócić do swoich przodków. Ja później widziałem ich, bo jako pilot jeździłem tam wtedy często i widziałem, jak oni później nie umieli się zasymilować w tej Turcji i próbowali później wrócić. No to były dramaty nieprawdopodobne, proszę Państwa. Oczywiście to było zrobione przez Żydowszczyznę w całym regionie, jak, jak wiemy, no całą Europę oni tutaj środkową rozpieprzyli. No a szczególnie no, te, te Żydki rządzące Rosją i, i, i Ukrainą, prawda? To tam największe spustoszenie. Zresztą Polska też, no w osiemdziesięciu procentach zniszczona gospodarka i mentalność, rozbicie, pięć milionów wyjechało i tak dalej, i tak dalej. No mieszali, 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 ale z tego mieszania im tam wiele nie wyszło, bo jak wiemy, Jak wiemy, to się w tej chwili sypie, bo mimo to, że na przykład oni bardzo te swoje struktury wzmocnili, administracja jest przecież ponad trzykrotnie większa niż za P R L-u i ona jest bardzo zwarta pod względem nepotycznym i koteryjnym, to jednak państwo pada, bo nie, mimo to, że bo urzędnik po prostu tak, ani nie pracuje, boi się zrobić coś dla dobra społecznego, dlatego że musi siedzieć w tej koterii. W tej koterii nie wiadomo komu się przypiąć, bo to się zaczyna sypia-, sypać. No więc jak długo taki stan marazmu może trwać? No więc nie płacą nawet wielkim przedsiębiorstwom i tym swoim pretorianom, czy tej gwardii swojej, tym, tym mózgom zaprzonym, tym, tym przemysłowcom, tym wierzącym w tam, w, w ten kapitalizm, którzy teraz tracą wszystko, dlatego że, proszę Państwa, bez państwa to nie ma nic. To tak zwane społeczeństwo obywatelskie, co głosił tam Gieremek i, i ta cała żydowska mafia, to w tej chwili to, to siada, ale to, proszę Państwa, te układy koteryjne, no, no jakie one są? No, no. No, taki Piechociński z szalikiem się pokazuje jako kibic gdzieś tam, prawda, i dymały głosi tam z Czarneckim półgłówkiem, bo ten Czarnecki to już jest debil całkowity, ten z PiSu, no. <clears throat> No bo to są takie pacynki, oni gdzieś tam są szkoleni, nie wiem, mają bez przerwy te lekcje, zajęcia jakieś i później wychodzą przed ten i każdy wie, co mówi. Palikot jedno, Kaczyński drugie i tak dalej. Oni jednego dnia już wszystko wiedzą, prawda, co mówić, żeby ogłupiać. No, niech się Piechociński na przykład zajmie tym, co P S L tutaj zbrodniarzy z, z, z Rasiu popiera, żeby e, e, odciągnąć e, Śląsk od Polski. Tym niech się zajmie. No więc, y, proszę Państwa, no ja dużo tych tematów tutaj miałbym bez przerwy, dlatego że y, chcę tylko Państwu zwrócić uwagę na te absurdy, bo to jest taka gra jak w Las Vegas, raz stawiamy na to, raz to, tu y, blackjack, tam znowu jakiś, y, nie wiem, ruletka, tam jeszcze coś, tam jeszcze coś. A ja to spokojnie chcę i, i ciągle mówię do tych, czy Niemcy jeszcze nie są rozbite? Czy Merkelowa jest jeszcze przy władzy? Czy Tusek się jeszcze dzisiaj nie targnął na siebie? Dzisiaj, wczoraj nawet tłumaczyłem jednemu przedsiębiorcy oczywistością, on był zgubiony, bo on myślał, że bardzo dużo wie. Jak mu zacząłem mówić, wyjaśniać te kwestie, to on tak jakbym mówił o spacerze na Marsie, proszę Państwa. Bo to są rzeczy wprost niewiarygodne. No. Ten W T C zrobili, Smoleńsk zrobili, Katyń zrobili i zrzucają to na nas, czy tam na Rosjan jakiś, czy, czy, czy coś.
A prześledź sobie chociaż to, co zrobił Anders. Wyciągnął zamiast iść tutaj jako po prostu druga siła obok Armii Radzieckiej i, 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 i stworzyć tutaj silny polski rząd, no to, no to oczywiście, no jak Anders wyrwał y, najlepszych patriotów i y, porozrzucał to, żeby to powymierało gdzieś tam w Kazachstanie czy w Uzbekistanie na malarię, żeby nic z tego nie zostało, a resztę powykrwawiał na tych wszystkich frontach, żeby ci najdzielniejsi z dzielnych nie wrócili do Polski, nie tworzyli tutaj struktur państwa. No, to co poszło, to poszło. Ja nie mówię, bo to każdy dla mnie żo- żołnierz Ludowego Wojska Polskiego to jest bohaterem, proszę Państwa. No. Natomiast, no wiadomo, oni byli sprytniejsi, oni, oni są perfidni, oni się niczego nie boją, oni wchodzą i, i, i dlatego zajęli i, i władzę, ale y, bali się Stalina, no i musieli coś dobrego zro- zrobić. No niektórych Polaków powsadzali tam jak Gomułkę, innych. Później, kiedy już im się paliło bardzo, no to musieli ich wypuścić. I troszkę tej Polski łyknęło, no ale Gomułka był taki bezradny, że jak wyrzucił z armii tam około stu sześćdziesięciu żydowskich oficerów, no to kto mógł pójść? No to przyszli podoficerowie żydowscy, następne sto sześćdziesiąt, dlatego że Polacy się obrażali, oni nienawidzili komuny, więc w żadne struktury nie wchodzili, do partii się nie chcieli zapisać i tak dalej. Na tym polega nasz, nasz dramat, że jesteśmy takim państwem sezonowym stale. No teraz to już nas absolutnie dożynają i zamiast ludzie w, w, po, po, pomagać sobie, u, u, proszę, łączyć się ze sobą i tworzyć od samego dołu, to dalej gdzieś uciekacie, szukacie nie wiadomo czego. Niestety trzeba iść na ostro, trzeba to wszystko olać, te banki światowe, międzynarodowe fundusze walutowe, nie uznawać tych długów, yy, wprowadzić socjalizm yy, globalny na całym świecie, natomiast w Polsce socjalizm gromadny, to znaczy zaczynać od, od gromad, od funkcjonowania ten gromad, odrzucić yy, kościół złajdaczony i, i tą obcość, od, odebrać tą ziemię. Po prostu musisz zacząć prowadzić wreszcie y, y, polską grę i, i to nie będzie jakiś tam, załóżmy Las Vegas, gdzie się jedzie tylko po to, żeby majątek stracić, tylko to będzie, y, no ja mówię, no taka prawdziwa y, y, polska gra y, i, i, i piłka trafi do właściwej siatki i wygramy ten mecz. No ale to po prostu trzeba zrozumieć sprawy oczywiste.